O, klucz! Panie! Klucza złapałem. Ty, to całkiem świeży temat. Niestety zalało mnie. Także chyba na ten moment <laughs> będę kończył. Dobrze, że mam mało złomu, to nie będę musiał tyle nosić. Jest! Płytkę mam w końcu! W końcu pierwsza płytka tego wypadu. No i słońce dla mnie zaświeciło. Edek załadowany. Jeszcze chyba nigdy tyle towaru nie miał. Hejka, siemka, witam wszystkich serdecznie. Czwartek, 8 maja, a ja dzisiaj na magnesie razem z Edkiem, dawno go nie było, razem z magnetyczką i razem <laughs> z neodymowym kastą. Hejka, siemka, kasta. Tak postanowiliśmy się wybrać na magnes neodymowy właśnie pod most kolejowy na Wiśle. To jest Wisła, nad nami most kolejowy w Bieruniu. Granica, tam mamy Bieruń, tam droga na Osięcin, kto zna. No i co? Zabieramy się za połowy. Stan wody odpowiedni do połowów. Tu jakaś płyta meblowa leży. No i co? Pomagnesimy trochę. Powęszymy. Zobaczymy, ile tego złomu dziś nałowimy. No i takie pierwsze złomiki. Drucik, tu jakiś pin. Tu coś grubego. Dobrze, coś się zaczęło dziać. I jest jakaś blaszunia. Wyszła fajna, elegancka. Do bazy. O, tu mamy bazę. Kasta coś tam przyłapał, <laughs> a ja też coś tu mam. Zmiana lokalizacji. Kasta mówi, że już mu jakaś kolejówka wpadła.
Nie, to teownik, ale tam chyba coś jeszcze było.
No, konstrukcja mostu. No ja też coś tutaj mam. Trzeba powalczyć. <laughs> Co, szynkę masz?
Szynka.
Jeszcze, o kurde, ale kabanosik. <laughs>
Ja. Mówiłem, że... O! To nie było to.
No pięknie, widzicie?
Czekajcie, bo nie widzę, co wybierz.
Zrobiło się kolejowo.
Patrz. Kurde, 30 cm szyny. Ach, zamoczyłem ci rękawice, ale...
A mi coś tu się też przykleiło, panie.
No weź.
Co ja tu mam? Co ja, co?
15 kilo złomu. Te kałuże tutaj chodzą, to jest super, bo...
Patrz, takie coś, to będzie chyba klocek, nie?
Patrz, a wiesz co, nie wiem, to jest ten odlew taki.
Klocek. Nie, klocek, patrz, jak go obiję, będzie klocuszek.
No będę.
Chyba. Zaczęło się. Coś grubego w końcu. Po to my tu przyjechali, nie? <laughs> Jest grubo.
<laughs> A cię kręcę.
Płyteczka, kurde. Mi też coś tu się nie chce oderwać.
Dawno kolejówki nie było. Flaming tu walczy.
O, i taka gruba płyteczka. Świetnie, do bazy. No mają być tak gdzieś obok mojej tyczki, wiesz?
Czekaj, ustawię się bezpiecznie najpierw, potem tyczkę. Bo wiesz, jakie tu mamy warunki. Jestem od ciebie pół metra, a gdzie? Nawet nie, a metr wyżej stoję.
No,
Ja może tu coś złapałem.
No mają być tu gdzieś. No, to jest to. Kurde.
Pomiędzy nogami to miałem, muszę się... Ja tu mam dalej.
Ja trzymam nogi pod tym. Kurczę. Ja. Patrzmy się jakaś kombinacja to jest.
O kurde. To jest... Z rusztowania, temu żeśmy to... Ała.
No to jest poplątanie z pomieszaniem ten złom.
Tyle lat chwilę.
Albo to jakiś beton jest, patrz, możliwe, że i to ciągniemy, wiesz? Takie zbrojenie i to.
No ale...
<laughs> Jest walka ze złomem, walka o złom.
O! Ja pierniczę. Mam to. Patrzcie.
<laughs>
No nie, moja kamera tego nie odda.
Za mała jest. <laughs> Chłop z rurą.
Ale ja to delikatnie sunę na brzeg, żeby ciebie nie... Jeszcze sobie mam.
I tak ja sobie zrobię chwileczkę przerwy. Obstukałem, patrzcie. Fajny klocuszek. Sporo to waży. Patrzcie, tutaj <laughs> połowy od kasty. A my cały czas w tym jednym miejscu tutaj jesteśmy. Krok dalej i tam już jest zapas. Także taka zabawa. Najlepiej na magnes to właśnie w takie miejsca przyjść w dwóch, w trzech albo więcej, nie samemu. No nic, no wracam do wody. No i tak, ja z powrotem w wodzie. I coś takiego grubego, fajnego do bazy. Znowu coś tu łapię.
O, będzie dobrze.
I co mówisz? Jeszcze z 10 cm mniej, nie?
Dokładnie, przynajmniej ja tu ledwo idę.
No ale chęć przygody jest silniejsza. <laughs> No i coś tu jest.
A patrz, no i zamknął drzwi.
Tyczka stoi, chciałoby się powiedzieć. Nic złom namierzony, ale chyba muszę to zrobić.
Jest kontakt. Zobacz, jestem na środku nurtu, w środku rzeki.
Łapa do wody.
Tam jest flaming z Larsena.
Jest.
To co stoi, ja po kolana.
Taki złomik.
Ja
Uciekł do wody.
tu jest dno.
<laughs> Ale już nie uciekniesz.
I mam coś, co się nazywa płytka numer 4. Ha, ha, ha. O, jeszcze znowu te nasze krewetki się tutaj bawią. Zobaczcie, tu
Patrzcie, taki kawał złomu wytargany.
przemieliła ładnie. Dobra, lecimy.
Tyczka na bok. Trzeba obstukać. Ładne, patrz, jeszcze nitowane wszystko.
Tak?
<laughs> Normalnie takie okoliczności przyrody. Jest sympatycznie.
Pociągi cały czas śmigają. O! Jest grzybek! Jest kolejowo. No u Kasty już czwarta płytka <laughs> kolejowa. Tak, tak, cztery czekoladki już ma. Może mi się coś trafi. Śrubę kolejową też masz.
Tak, a wtedy mam 2 czy 3.
O. No to bogato.
Ja bogato. Już mam 3, 2, ja
O! <laughs> Jakąś śrubkę. No. Ale nie tej śrubki szukamy. Kolejny sygnał. Czyżby kolejowy? O, klucz! Panie! Klucza złapałem. Ty, to całkiem świeży temat. Jaś?
Będę ci parę fotek.
Dobra, obstukamy. Ciekawy, ciekawy. No i po wyczyszczeniu całkiem świeża sztuka. 30-32, tak? Patrz. Świeżynka. Nic. Chyba fant. Najnowszy fant. <laughs> Do bazy. I kolejna rzecz. Czyżby kolejowa? Uhuhu. Kolejny kawałek klocka. No. Jest grubo, jest bogato. Na magnesie. I kolejne przyłapanie. Praktycznie w tym samym miejscu. Ho, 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 co to będzie? Co to będzie? Jest! Płytkę mam w końcu! W końcu pierwsza płytka tego wypadu. No i słońce dla mnie zaświeciło. <laughs> No, jakoś to wyciągnąć, ale długo się z tym, że tak powiem, tu bawiłem. Nie chciała tak łatwo wyleźć. Dobra, do bazy. My cały czas, patrzcie, w jednym miejscu, baza bliziutko. Dobra, rzut płytką będzie. Oby dorzucić. Kurczę, jak to zrobić? <laughs> Poleciała. Płytka uratowana. Nie, tego nie można stracić. Pięknie złom się prezentuje. I tak sobie obstukałem jednego gruza, a tutaj resztki kłódki. Będzie mosiądz. No dokładnie. Fajnie. Położymy tutaj. Jak to mówi kasta, magnes magnesi. I taki pręcik. Nie, to resztki śruby wygiętej. Dobra, rzucamy do bazy. Rzut złomem.
Jest w bazie, elegancko. Co to było? I kolejny, kolejny temacik.
To chyba...
Czyżby kolejowy? Coś takiego. Dwie rzeczy. Jest! Śruba kolejowa, na pewno to jest śruba.
O, kamień taki.
I taki też, patrz, pałąk. To obtłuczemy na 100% śruba, bo już widać główkę. Chociaż wszyscy mówimy, że to jest śruba kolejowa, to też chyba wkręt, nie? No ale tak się przyjęło. Jak dla mnie pierwsza śruba kolejowa jest sukces. No i co, jak prawie jak jajko niespodzianka. No, został taki ogryzek po śrubie kolejowej. Super.
O, jaki koło...
Tak, kasta targa złom za złomem. Dobrze, że mam mało złomu, to nie będę musiał tyle nosić. <laughs>
<laughs> Jak wynieść to znowu, to będzie tak.
Jest bogato.
Jak?
Dobrze, że mamy Edka.
O, proszę.
O, i śrubka kolejowa. No to już druga. Fajnie jest. I taki Pręcisław. Ale grubas. No i tak, chwilkę odpoczynku. Tyczka stoi. Oddaliłem się troszeczkę od mostu. No trzeba oddychnąć. No bo tam naprawdę jest głęboko. Ja cały czas w tamtym miejscu byłem. Patrzcie, gdzie jest kasta. Już jest popas w wodzie. Dwa kroki dalej, już jest coraz głębiej. No on trafił mega zrzutowisko. No ale nic, chwileczka odpoczynku i relaksu. No i dobra. Co tutaj się przykleiło do magnesu? Albo magnes do czegoś. No. Wody po kolana. Ale już pomijając to, że ja już mam wodery przemoczone, bo jedną <laughs> dziurę mam na wysokości uda. <laughs> A się siadłem, ja pierdzielę. To nie było śmieszne. No już mam na pewno wodę na plecach. <laughs> Na kamieniu się poślizgłem. <laughs> Wszystko zobaczycie u kasty.
Kąpałeś się?
No, już mówiłem, że mam troszeczkę mokry jestem, ale że jestem teraz mega mokry.
Jak mówisz, wody po kolana, nagle siedzisz w wodzie.
Kurczę, coś tu jest. No, już tu kiedyś telefon utopiłem.
Dotykając tu butami, czuję, że tu jest ten jakiś beton i no ze zbrojeniową niestety, albo jakiś larsen. <laughs> No i tak, ja cały umurusany, jak to zawsze, nieogolony i cały przemoczony. Patrzcie, opuściłem sobie wodery, cały jest mokry. Niestety zalało mnie, także chyba na ten moment <laughs> będę kończył, ale tak jest, jest ciekawie, jest to. Korzystając z okazji, że jest tutaj na brzegu pod filarem, to pokażę Wam, co żeśmy już wyłowili. No najwięcej fantów to wiadomo od kasty. Taki, patrzcie, kawał tego jakiegoś rusztowania. Tu takie coś i to jest pełen metal. Grubas, piękny, płytka kolejowa. Tutaj coś jeszcze będzie trzeba wydobyć z tego. Szyny on gdzieś tu miał. Jedna szyna, druga szyna. Tu jest taka trzecią szynkę złapał. Także złomu na bogato, tam płytka kolejowa. No u mnie no to takie temaciki, udało mi się złowić tą płytkę kolejową jedną. Jestem bardzo zadowolony. Tam dwie śruby kolejowe, ten klucz. Tak więc tak to się prezentuje. Kasta tam już jedną bazę sobie znosi. Tam też ma na <laughs> brzegu kolejne, także u niego będzie złomu naprawdę bardzo dużo. No nic, myślę, że jeszcze coś tam powalczymy, a jak nie, no to będziemy się stąd zbierać. No i tak, kasta już zaczyna znosić złom. Ja przemoczony postanowiłem troszeczkę obstłukać mu to, żeby było mniej nieść. No i zaczynamy znosić złomik. Tak więc tak to wygląda. Wkrótce zobaczymy się na podsumowaniu. No i kompresujemy. Łamiemy. No i tak, przerzut złomu. Chciałbym się powiedzieć przemyt złomu.
Złomu przez granicę do Małopolski na Śląsk.
No, będzie. I teraz decydujący rzut. Jest zabawa.
Jeszcze wróciłem, a
Patrz, szynę znalazłem, jeszcze się przewrócę. I tak jestem mokry. No, walka o złom. Uratowane. No i tak, Edek załadowany. Jeszcze chyba nigdy tyle towaru nie miał. Aż jestem ciekaw, ile on ma na tym swoim karku. No i co? Tam trzeba, tam dymać pod auta. Myślę, że już zobaczymy się na ważeniu, nie?
Tak, no ja też tak myślę, <laughs> jak dojdziemy.
No i tak, my już przebrani. <laughs> W końcu na miejscu. Nie powiemy wam, ile nam to czasu zajęło, ale jakieś pół godzinki lekko.
Sam
<laughs> Mokre wodery. Ja oczywiście, że tak powiem, dzisiaj troszeczkę się <laughs> potopiłem. Mokre ciuchy, ale to nie o tym. No i co? No czas na ważenie. Pełen Edek złomu. Jeszcze go nigdy w takim stanie nie widziałem.
<laughs> Ale ogarnął, dał radę, nie?
Ogarnął.
Jakby nie on, to jeszcze by nas tu nie było.
No i co? I zaczniemy ważyć. No taki mój fant rzucający się w oczy to jest ten całkiem świeżej jakości kluczyk. To na pewno zostanie ze mną, jakoś go tam odświeżę. Ewentualnie pójdzie na targ staroci. Może ktoś kupi w cenie złomu i też będę zadowolony. Dobra, ważymy. <laughs> Teraz problemy będą z dodawaniem, jak zawsze. I tak wpadło pierwsze wiaderko z moim złomem. 27 kg i to by było chyba na wszystko. Nie, tam jeszcze jest jeden element, no bo reszta to od kasty. Dobra, zaczniemy dodawać. Pyk. No nic, no ważymy, będziemy układać co się da. U kasty sporo, sporo tych płytek kolejowych. Normalnie wypad iście kolejowy. I szyny. Nic o swoich fantach nie mówisz. Skarba.
Czekaj, czekaj, bo ja dopiero ważymy. 49, jeszcze wejdzie, bo waga ma do 300, tak?
Coś ułożymy tak do zaokrągleniu.
76. No to może nie zaokrąglimy. 85.
5.
Zobaczcie.
Dobra, 85 na wadze. Albo dołóżmy jeszcze coś, dołóżmy coś.
Do stówy. <laughs>
Do stówy.
85. 2 kilo.
Już jest 91.
91. 95.
Jeszcze, no nawet 4.
Jeszcze 5 kg. O, może.
No kurczę, kilograma brakło.
Jeszcze jakiś wiór, śruba kolejowa.
Jakąś blaszkę. O, czekaj, czekaj, czekaj. Jest.
Więcej. Mamy 100 kilo na wadze. Tak prościej będzie liczyć.
Mam to.
Kasta jego pierwsze 100 kilo. Dobrze, łatwiej będzie liczyć. Stówka za nami, ważymy dalej.
Ale to na sam koniec, to na sam koniec, gdy odparłem przy tym czasie. Jestem sam ciekaw jego wagi. 14. 14 kilo.
Układamy. Czy będzie kolejna stówka?
Nie, chyba już nie. Chyba już nie.
Poczekaj, tą blaszkę nie damy i może albo tak.
Aha, jeszcze ta blaszka, no.
I co? Ile kasta?
80.
No to 180 kilo.
8 dyszek.
No.
180 kilo.
180 kilo u kasty.
Normalnie nie wierzę.
27 u mnie, plus to, zaraz to zważymy.
Jeszcze flamingo. Jeszcze.
I to ile waży? Do moich 27 ile dołożymy?
Jeszcze.
<laughs>
Argument flaminga.
11, czyli 38 kilo u mnie, no u ciebie 180.
11.
Wygrałeś. <laughs> W nagrodę możesz iść ze złomem. Czyli w sumie dzisiaj 218 kg. Jedek to przytargał. Tak więc <laughs> już wiem, ile może. 218 kg złomu. Super. Ja się bardzo cieszę. No i co? No nie ma co przyciągać. My pakujemy ten złomik. Na pewno u neodymowego kastu będzie relacja z tego odcinka. Zgadamy się tak, że te odcinki będą w jednym czasie. Tak więc zobaczcie sobie, no bo u niego się działo, no te 180 kg to z niczego się nie wzięło. Ale wypad świetny. Ta miejscówka zawsze zastanawia, zawsze zaciekawia. Już w sumie nie mogliśmy się doczekać, jak się tutaj pojawimy.
Ja już sił nie mam, ale tak, dokładnie, nie?
No. Tak więc co, no Kasta, wielkie dzięki za wspólne połowy.
Warunki sprzyjały. Dzięki.
No i co, no standardowo jak się podobało, to łapkujcie, komentujcie, subskrybujcie neodymowego Kastę i hejka siemka, pozdrawiam serdecznie i do zaś!
Do zaś.